Witajcie w Rafinerii Gdańskiej. To właśnie tutaj przetwarza się ponad dziesięć milionów ton ropy rocznie, a dzięki procesowi rafinacji ropa naftowa stała się podstawą dzisiejszej cywilizacji. W dzisiejszym odcinku Chcę tu pracować przedstawię Wam stanowisko, bez którego rafineria nie mogłaby funkcjonować, czyli stanowisko aparatowego. Operator instalacji rafineryjnej, czyli aparatowy, nie zajmuje się tutaj oczywiście fotografią, tylko opieką nad procesami zachodzącymi w rafinerii. Ma on dostęp do najnowszych rozwiązań i technologii stosowanych w przemyśle rafineryjnym, a wszystkie te instalacje wokół mnie są właśnie pod jego kontrolą. Stanowisko aparatowego to pierwszy etap na drodze rozwoju pracownika produkcyjnego Rafinerii Gdańskiej. Dzięki jasno określonej ścieżce kariery pracownicy ciągle podnoszą tutaj swoje kompetencje i stale się rozwijają.
W czasie nauki i zdawania kolejnych egzaminów stajemy się aparatowym instalacji. Potem przechodzimy na sterowniczego, starszego sterowniczego. Dochodzimy do poziomu aparatowego procesu. Jak wszystko pójdzie dobrze, możemy stać się najwyższym stopniem w naszej hierarchii. Oczywiście za każdym zdanym egzaminem idzie również gratyfikacja finansowa. Mamy większą odpowiedzialność i wiąże się z tym większe wynagrodzenie.
Największym wyzwaniem w pracy aparatowego jest zdecydowanie intensywna praca. Nie jest ona co prawda tak bardzo fizyczna jak praca chociażby na budowie, jednak pożądana jest tutaj wysoka sprawność, odpowiedzialność i brak lęku wysokości, bo niektóre instalacje rafinerii potrafią piąć się w górę aż na czterdzieści metrów. Zresztą sami zobaczcie, jak to wygląda z tamtej perspektywy. Praca zespołowa to podstawa stanowiska aparatowego. Pracując niekiedy w trudnych warunkach lub w sytuacjach awaryjnych, niezbędna jest nam pomoc kolegów. Wtedy ciągły kontakt, zaufanie i przyjacielska atmosfera sprawiają, że przychodzenie na zmiany jest po prostu przyjemne i bezpieczne. Cześć Szymon, miło mi.
Cześć Bartek.
Czym będziemy się dzisiaj zajmować?
Słuchaj Szymon, chciałbym Ci pokazać, na czym polega praca aparatowego na instalacji. A z takich ciekawszych rzeczy chciałbym Ci pokazać, jak wygląda pobieranie próbki, także pójdźmy, pokażę Ci, jak pobieramy próbkę blidu.
Jasne, prowadź.
Chodź.
I co teraz z tą próbką?
Z tak prawidłowo pobraną próbką pójdziemy do mistrza zmiany w celu e, pobrania etykiety, czyli oznakowania próbki i oddamy ją do, do laboratorium w celu wykonania dalszych analiz.
Jasne, ale to chyba nie wszystko, co się dzisiaj dzieje. Twoi koledzy zajmują się dzisiaj czym innym. Między innymi czym właśnie?
Właśnie nie wszystko. E, wykonują normalny obchód aparatowego, czyli sprawdzają poziomy w zbiornikach, a także poprawność pracy pozostałych urządzeń, między innymi pomp.
Jasne. To co? To my udajemy się do mistrza w takim razie i idziemy to oddać do laboratorium.
Dokładnie tak.
To prowadź.
Rozpoczynając pracę w Rafinerii Gdańskiej na stanowisku aparatowego, możesz liczyć na szereg benefitów, a co ważniejsze, na kierunkowy rozwój na stanowisku pracy powiązany ze zwiększeniem wynagrodzenia. Z każdym zdanym egzaminem otrzymujesz podwyżkę. Już w pierwszym roku zatrudnienia możesz podejść do dwóch takich egzaminów obszarowych. Co więcej, otrzymujesz dodatek zmianowy za pracę w godzinach nocnych. Oferujemy premię miesięczną uzależnioną od wkładu w szerzenie kultury bezpieczeństwa i zaangażowanie w powierzone obowiązki. Dodatkowo możesz liczyć na nagrodę roczną, nagrodę specjalną i dofinansowanie do wypoczynku. Finansujemy kursy i szkolenia, dajemy możliwość skorzystania z pakietu opieki medycznej i stomatologicznej oraz karty Medicover i Multisport. A ze względu na działalność naszej firmy możesz liczyć na karty rabatowe do wykorzystania na wybranych stacjach paliw. Jeżeli chodzi o stanowisko aparatowego, jest to osoba, która jest oczami i uszami rafinerii, nadzoruje podstawowe procesy zachodzące na instalacjach oraz ściśle współpracuje ze sterownią.
Kontrolowanie skomplikowanej infrastruktury rafineryjnej to wielkie wyzwanie na barkach aparatowych, których nie sposób zastąpić maszynami. Jeżeli chciałbyś sprawdzić się na tym stanowisku, nie boisz się pokazanych dzisiaj warunków i chciałbyś pracować w najnowocześniejszej i największej rafinerii w tej części Europy, zeskanuj kod Q R widoczny na ekranie i zaaplikuj już dziś. Dzięki piękne za oglądanie. To wszystko na dzisiaj i widzimy się w nadchodzących odcinkach Chcę tu pracować. Cześć!